Przyjechałem już piąty raz z kolei, wiozę proboszcza w Niedzielę Palmową, koniem, który ma na imię Malta. To jest koń rasy norweskiej, który pochodzi z fiordów norweskich. Po prostu są konie, po prostu służą jako konie pociągowe, są bardzo spokojne, rzadko bardzo chorują, ułożone, łagodne, także i po prostu sam przyjechałem w siodle i za jakąś tam chwilę podczas procesji będę wiózł właśnie proboszcza pod duży kościół. Mówię, po raz piąty z kolei właśnie to robię. Wczoraj konia wykąpałem, przygotowany, także po prostu to wszystko miało taką sympatyczną, miłą oprawę.
Przygotowałyśmy palmę, to co rok przygotowujemy, w tym roku troszkę mniejsza. W ubiegłym roku 7 metrów wysokości była, a teraz jest 4,5, raczej tak już dokładnie nie mierzyliśmy, ale coś tak.
To ważny dzień w życiu chrześcijan dzisiaj.
Także bardzo ważny, bardzo ważny. Tak jak kiedyś chcemy jeszcze starsi, to tradycję kontynuować, jak nasi dawniej praojcowie i żeby to już tak było. Niech młodzi patrzą, jak to jest, jaka jest tradycja.
Wszechmogący wieczny Boże, uświęć te nalewski swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem. W Niedzielę Palmową od 5 lat wjeżdżamy do kościoła parafialnego, wjeżdżamy na koniu. To ma wydźwięk biblijny. Pan Jezus na osiołku wprawdzie wjeżdżał do Jerozolimy i także był bardzo owacyjnie witany palmami, no, czym, co wtedy można było mieć i wiwatować Panu Jezusowi. I jest to bardzo wymowne z punktu widzenia religijnego, dlatego że ten sam Pan Jezus, który tak był witany uroczyście przez tych samych ludzi, został w Wielki Piątek ukrzyżowany. A więc to nam przypomina, że człowiek jest zmienny i dokąd nie pojmie wartości stałych, wartości bożych, religijnych, dotąd jest zagrożony, że zawsze czyha niebezpieczeństwo zmiany. W naszej parafii akurat jest to zakończenie rekolekcji, więc jesteśmy pełni skupienia. Rekolekcje są bardzo rozśpiewane. Prowadzi te rekolekcje ksiądz Lech Gralak, słynny z czasów Solidarności, który od 37 lat prowadzi zespół Oratorium. Ja jeszcze jako chłopak wychowywałem się na tych kasetach i piosenkach twórczości tego księdza, a dzisiaj mamy zaszczyt go gościć u nas jako rekolekcjonistę.
Matko, Matko, Ojciec wybrał Cię, byś pod krzyżem Syna stała, byś testament otrzymała.